Wy jesteście mocni, silni, my słaba pleć. Lecz my mamy coś, co byście wy chcieli mieć. Co jest warta wasza sila, wasza pięść i twarda dłoń. My kobiety, choć słabiutkie, mamy na was jedną broń. Sex appeal to nasza broń kobieca, sex appeal to coś, co was podnieca. Wdzięk, styl, szarm, szyk, tym was zdobywamy w mig. O, jeden znak i już nie wiecie sami, co i jak. Wzdychacie godzinami, ech, och, ach, ach i męczycie się, że strach. Jeden uśmiech, jedna minka, już każdy z was najtwardszy glas od razu grzeczny i serdeczny jest dla każdej z nas. Słaba pleć, a jednak najsilniejsza, słaba pleć, a jednak najmocniejsza. Wdzięk, szyk, szarm, styl, nasza broń to sex appeal.